Siema ludziska, z tej strony Janusz, a dzisiaj ze mną są...
Polski noob.
I Sanksto.
No i dzisiaj gramy sobie w tryb Murder Mystery 2, tak. I ten tryb jest mało znany, no trochę.
Czekaj, muszę wziąć sobie pizzę. Pizza!
A ja mam na bogato. Jakiś milkshake.
<laughs> Na bogato.
Mam nawet misia! Ha! O, ty też masz misia, fajnie.
A ja mam nawet lody!
Uuu.
A, XD.
Takie okazało się, że Sanki jest mordercą i tak zaraz nas zabije.
Nie, ja jestem innocentem.
Nie. Byłoby lepsze, jak my tutaj robimy wstęp.
Nie ufam ci.
Ten typ, który tu przylazł, byłby mordercą. My robimy wstęp, przywitamy się i nagle tu zabija nas.
Tak, to byłoby złe.
O nie, to by było chamskie.
Tak, to wtedy report za niszczenie odcinka.
To byłoby najgorzej. Tak, za griefing.
To byłby odcinek zniszczony.
I trzeba byłoby na nowo wszystko robić.
To byłoby przywitanie zniszczone. Emotes. Czekaj, ile kosztuje miś?
400 chyba?
600. Stać mnie. Ale nie chcę.
Uuu. Znaczy mi bardziej chodzi o bugowanie w ściany, da się nim bugować.
Dokładnie, w szpitalu.
W szpitalu?
Tak, może wam pokażemy, jak to się działa, ale teraz mamy lekki problem z tym.
Tak.
Dobra, czekaj, ja się chowam w słupie.
Uuu, a wygodny ten słup, chociaż...
Dobra, jestem w słupie. Nikt mnie nie zauważy. Idź ode mnie.
Co?
Ja
Iść?
Idź stąd.
myślę, że...
<laughs> Nie wydaje mi się.
O?
No ja tu nie wejdę, bo mam tą animację ninja. <laughs>
Idź stąd. A w sumie nie, bo mi mordercę przyciągniesz. To nie.
Ty, no, zarąbista kryjówka.
Jeszcze jest drugi taki, do niego też się da wejść.
Dobra, mam. No ja wiem nawet gdzie. Ja chyba nawet... A nie, to nie ta mapa, pomyliłeś mapy.
No też wiem. Nie, jest... A nie, to nie jest ta mapa. Faktycznie. Halo, gdzie tam mi...
Dobra, ja idę się myć, nie wiem jak wy, bo...
Chodźcie do mnie.
Koło ciebie.
Ja idę do szafki się ukryć.
Widziałem morderca?
Ja się muszę umyć, człowieku, no.
Właśnie, widzę morderca. Ciągnę go do was.
Ha, zwycięstwo.
Nie, ha, dobra.
A, wygraliśmy.
Morderca sobie nie poradził.
Nie był jakiś typo. Jakaś czarna koszulka, to ten, który był obok mnie.
Uuu, czekaj, pokażę teraz się tego najlepszego mordercy, który chyba nawet nikogo nie zabił.
Nie.
Uuu, Wiktory bonus, uuu, fajnie.
A.
No, bardzo profesjonalny morderca.
Czekaj, bo trzeba sobie nabić lajki. Ludziska, więc tak, jeśli wbijecie 5 łapek w górę, to wrzucę jutro 3 nowe odcinki, tak, 3 aż. Jak się z tym wyrobię, nie wiem, na szpital chodź.
Hospital. No i nie będzie hospitalu.
Bo ten typ nie był, ale jeśli jest 2 na 2, to wtedy zawsze elita wygrywa.
Inną mapę.
Ten, który ma elitę, czyli lepsze rzeczy.
To cię ścina.
Nie.
No Jezu, ile można mieć tego inocenta?
Tak.
Przez całe nagranie będzie innocent.
Nie stresuj się. Nie stresuj się. Luz.
No i nie odpaliłem timingu, więc nie wiem, jak dokładnie będzie. Dobra.
Najgorzej.
O kur...
Serio. Morderca w salonie był.
Dwa się rzucił we mnie, to wiem.
Nie, tam nie ma.
To jest ten, to jest chyba... Czekaj, on ma taki nóż.
O kurde, on ma kosę, człowieku, ja stąd się zwijam.
No kosa lodowa.
Dobra, to jest ten cały na niebiesko ubrany.
Nie. No jakbym nie wiedział, ale on mnie chyba goni, a dobra. Easy peasy. A ja wam nawet chyba teraz mam...
Znowu ta sama osoba była tym detektywem.
Serio?
Uuu, no to grubo. A to te rundy coś szybko się rozgrywają, to odcinek może będzie dłuższy. Może tak 16 minut, o.
O.
O Jezu.
<laughs> Nie, 10, 16.
To ty nie przesadzasz?
Dobra, teraz szybko idziemy wybierać mapę, bo jeśli będzie szpital, no to bierzemy szpital oczywiście.
Patrzcie, tutaj jest Hubert Bałwan. Miał być Andrzej, ale pikseluje. Dobra, elfem chcę być.
Klam. Kupiłem coś.
Uuu. Ja chyba nawet skrzynkę na odcinku otworzę. Pa.
Czekaj, idziemy się przebrać za elfy.
Co tu jest? Ale to nic ciekawego. Kurde, nie ten przycisk.
Sank, czy chcesz zostać elfem?
Murzynem.
Tak.
To zaprowadzę cię tam, gdzie to jest.
Murzynem.
Nie skacz po mnie. 6.
Marzyłem, żeby zostać elfem.
Murzynem.
Ja nie mam pojęcia, jak się bagować szczerze. Musicie mnie tego nauczyć.
Nie, to musisz używać misia do tego.
Aaaa!
Siedzę ci na głowie, Bartek.
A ja siedzę tobie na głowie.
No wiem, ale ja patrzę, jaką skrzynkę najbardziej by się opylało otworzyć. Dobra, otwieram tom. Na bogate opening. To jest skrzynka z CS-a. Ale drop, ale drop. O. Jakie rzeczy.
Dobra, to zamknij drzwi.
Jakie rzeczy dropnęły. Ło, panie. Nie no.
Typie, odsuń się od sekretnego laboratorium.
Rzeczy profesjonalne. Mam niebieskie.
Ale czemu jest nadal waiting for turn? Co to ma być?
Nie wiem. No kurde, gościu. No co za cham! Nie chce nas przepłyć.
Jakiś... Czekaj, czekaj, musimy wcisnąć między niego.
A dobra, wepchnijmy go tam.
Nie, bo pchasz go do środka. Nie, nie.
Nie to. No, piątka.
Mendo. O dobra.
O, jest!
O! Udało się po tylu latach.
O dobra. Zaprowadzę was, jak zostać murzynem.
To jakim murzynem? Elfem.
O, akurat.
Elfem. O dobra, chodź, chodź za mną.
Czekaj. Dobra, ja też idę.
Musimy iść tu.
I tu do tego gabinetu. I tu zostaniemy elfem!
Jej, jestem elfem!
Idę się swajczyć, idę od was.
Ja też idę się
Ty.
Czekaj,
fajnie.
Ej, to jest kryjówka genialna.
czekaj, chodź za mną.
No, odejdźcie ode mnie, no.
Ty, chodź za mną.
No wy mnie wypychacie z tego.
No wy mnie też wypychacie.
Odejdźcie mi stąd.
Halo, halo, sam, chcę cię zaprowadzić do pewnego miejsca, chodź ze mną.
Okej. Nie, ja tu zostaję.
Ale ja znam fajne miejsce, pokażę ci je.
Nie.
A czekaj, weź się przesuń, może tu wejdziesz. Dawaj. Dawaj, dobrze!
Jej.
Dobrze. Tylko teraz, żeby nikt nie zleciał.
Co? Okej.
No! Nie, jakiś typ tu przylazł. No ja jestem na maksa w prawo. No.
Ha! Nie, nie da się przeskoczyć.
Dobra, ja się stąd zwijam.
O, jestem? Nie, dobra, nie.
Ja się stąd zwijam, bo tu mi ten typ przylazł i teraz będzie zabierać mi wszystko.
Dobra, czekajcie, muszę was zaprowadzić do pewnego miejsca, chyba że tam morderca jest.
Dobra, ja idę za bałwanem.
Czekaj, bo ja tutaj jestem Januszem i muszę bałwanka.
O, za bałwanem Hubertem?
Jestem Januszem i muszę pieniądze zbierać.
Chodź. Stań tu na tej desce.
Więcej. Więcej. O.
A. O, jak dużo monet!
Uuu. Kopalnia z Minecrafta.
Dzięki. O kurde, jaka zarąbista kampa.
Uuu.
Dzięki.
A
Twierdzi, że tam jest zarąbista kampa.
No.
Chowałeś się między prezentami.
Nie.
to serio była twoja najlepsza kampa?
Który z was to sam? Chyba ty. O, ten prezent da się przesuwać.
No to ja, to ja, to ja. Przepycham prezent.
Przepychamy prezent. No nie! Padł. Chyba prezent nie chce iść. O, mam prezent!
Elf mnie jakiś goni! Nie, pomocy.
Czekaj, pakować na sanie.
Ej, czekaj, muszę tego typa sprowokować, żeby do mnie strzelił. Dawaj.
Nie da się wyjść.
Dawaj.
Więzienie.
O, dobra.
O, trzy monetki.
Widziałem, jak masz pistolet, strzelaj.
O, a co to jest?
Dawaj.
Ciekawe.
Dawaj, strzelaj, no, dawaj. Dawaj, będzie beka, strzelaj. No dobrze, idź na zapadnie. Kurde, nie trafiłem, no chodź.
Na zapadnie?
No, no, dawaj.
Uuu, ciekawe to.
Widziałem, jak gościu wszedł.
A! Pychamy prezent. Ty te prezenty też da się przesuwać?
Ja tutaj zbieram monetki.
Nie da się.
O, i mam już pełny plecak. Kto stoi tutaj na górze?
No ja nie mam, ja mam... O.
Oj, oj, dobra, jednak morderca gdzieś jest blisko.
Morderca był gdzieś koło mnie.
Morderca jest tam, gdzie jest zapadnia na... To jest ten... A, dobra. Chwila.
O Boże, ile tu monetek jest.
On jest elfem! Uciekaj! On jest obok ciebie! To jest ten gościu, który go widzisz. Tutaj, na dole.
Tak.
Uciekaj, on jest mordercą.
Gdzie?
Ale koniec rundy. To jest jakiś elfo.
Spokojnie. Dobra, teraz to będzie ostatnia runda teraz. Co teraz będzie, to będzie ostatnia.
Jej, 43.
O Boże, znowu ten?
42 chyba. Nie, nie wiem. Co? Tak, 42.
Dobra, jak lepiej mi zarabianie idzie. Uuu, doskonale. Ale te pieniądze strasznie wolno się zbierają, nie wiem czemu mam takie wrażenie.
No, nie wiem.
No mega wolno się zbiera.
Jeszcze, że 1000 kosztuje jedna skrzynka. Ja mam backpack ulepszony. To jest nawet Dobra, to faktory. Faktory! Dobrze.
Faktory.
Tak, ta ciemna moc wygrała. Nie wiem, jak chyba jakoś tak to było.
Dobrze, szybko do laboratorium. Może typ...
Ui, no człowieku, no za...
Nie, ten typ...
No patrz, stanął w jednym miejscu, no schudnij człowieku, odejdź ode mnie, no.
Ten typ...
No i zapchał całe przejście, no żeż... Za człowiek, no. To jest...
Właśnie do laboratorium. Serio?
On nawet chyba nawet nie umie do tego wejść, no to ja nie chcę, no.
Nie, on... Nie, on celowo blokuje. Myślę, że on nawet nie próbuje tam wejść. On staje w tym przejściu. Czy jesteś mordercą?
Dobra. Nie, co z tego, że to będzie ostatnia runda. I tak nic się ciekawego nie stanie, jestem ciągle innocentem.
A czy pan Sank jest mordercą?
Nie, jestem innocentem.
Niestety.
Aha!
No nie, już zamknęli drzwi.
Niestety.
Haha! Myślisz, że kto to zamknął? Haha!
No już mi nie zamkniesz.
Co? Mylisz się.
Zdążę.
Ten typ chce tu wejść.
Nie, dobra, nie zdążę.
Co?
No.
Zamknę was. Haha! <laughs>
Jego zamkniesz, nie mnie.
Dobra, nie otwieraj, bo... Nie, nie! No ten typ otworzył!
Ale on ze środka może otworzyć.
Wiem, ale ten drugi typ otworzył to, no i wydał jego kryjówkę, bo on by nie umiał wyjść stamtąd.
Czemu nie umiem?
Aha! O nie, laguje.
To może otworzyć. Sam podejrzewam, że ty jesteś mordercą.
Wiem, że może. Dobra, najwyżej dostanę prawa autorskie, puszczę coś.
Nie.
No nie, to nie to.
Czemu Hubert się do mnie non stop teleportuje i wygląda dziwnie?
Co jest?
Ha!
O.
Ile tu jest kasy? No gościu mi zabiera całą kasę.
Ej, stań przede mnie, bo chcę ci coś pokazać. Patrz, patrz.
Jesteście...
Nie.
No ale chcę ci coś pokazać, no, no stań przede mnie, no.
Nie, bo zginę.
Bo... No ja nie mam noża, no. No chodź tu. No zabił mnie jeszcze!
Umieraj.
Co za człowiek!
Tak.
Ja ci chciałem coś pokazać.
Zepsułem ci odcinek.
No.
Zepsułem ci odcinek, to było celowe i
No kurde, a było tak genialny plan.
Ej, o Boże, ten typo był cały czas mordercą?
Tak.
Został obok nas?
Aha.
Tak, ten, który nawet nikogo nie zabijał.
Nie no, mnie zabił.
Tak, tylko...
Znaczy ciebie do...
Dawaj, detektyw, zastrzel go.
Ale on cię zabił dopiero wtedy, kiedy noobem do mnie strzelił.
No detektyw.
<laughs> Doskonale to brzmi, noob do mnie strzelił.
No, to za... <laughs> Noob nie umie strzelać z
Tak, tak.
No
rewolweru.
No, nie, ja strzeliłem w niego, bo chciał mi coś zrobić.
nie, bo on jeszcze musi ogarnąć. Ale ja ci nic nie chciałem zrobić. On musi ich szukać.
No, powiedziałeś, żebym stanął przed
Ja powiedziałem, że chcę ci coś
Aha, dobra.
tobą.
pokazać.
Mamy tutaj dwie awki, a nie. Mamy jedną awkę.
Coś śmiesznego chciałem ci pokazać, pa.
O, gościu prawie dostał.
Ale ja nie wiem, co ty chciałeś mi pokazać.
Ten typ ma zeza. Ej no, nie trafił dwa razy i poszedł sobie.
Wiem.
A ten typ tu stoi po prostu. Dawaj!
A ten typ się nadal tutaj siedzi.
W ogóle on co tam siedzi, on w niego nie umie trafić.
No wiem.
Nie wiem.
On rzucił dwa razy nożem. Czekaj, czekaj, czekaj. On się jeszcze pochwali.
O, chyba idzie po niego. Oj, chyba idzie po niego.
Czekaj, czekaj, nie, nie.
Chyba. Nie, nie idzie po niego, jednak nie.
Nie, on nie umie tam wejść. Nie, <laughs> spraw.
O Boże. Widać, że nubek. Sprawdźmy. O Boże.
Dobra, trzeba robić zakończenie. Chodźcie tutaj. Pod ode mnie, pod...
<laughs> Tak ja byłem szeryfem i strzeliłem w Janusza.
No on do mnie strzelił, no co za człowiek. No, za to stajesz do tyłu.
Chciałeś mi ty...
Do tyłu stajesz. <laughs> Nie żartuję. No, <laughs> dobra, ludziska, więc to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam, no i cześć.
Papa.
Pa.